Dzień dobry, dzień dobry. Zobaczcie, jadę spokojnie, tak, pod górę i teraz zobaczcie, tu jest wschód słońca. Jadę do Velburga i to słońce, zobaczcie, tu jest ciemno, tak, <laughs> a tam jest wschód słońca, który gdzieś za chmury się przebija. Zobaczcie, jakie niesamowite zjawisko. Dwa dni temu było różowo, a dzisiaj, dzisiaj jest tak. I te ośnieżone drzewa, nie wiem na ile widać to tak z daleka te szczegóły, ale posłuchajcie, no jest niesamowicie. Niesamowicie. Taki jest minus jeden, no do dwóch nie więcej. O, i tak tą górę, która jest naprzeciwko lekko we mgle, posłuchajcie, tam są tak drzewa liściaste, które w tej chwili nie mają liści i pomiędzy nich e, ośnieżone świerki. No niesamowite. O, i teraz zobaczcie, tak wygląda wjazd do Velburga, czyli Velburg o wschodzie słońca. Nawet mówią tak tutaj Velburg. Velburg. No to tak, z bawarska, z niemiecka, Velburg. Pięknie, pięknie. Tam są ruiny zamku na szczycie góry i to takie małe miasteczko. Przepiękne. O. Chociaż teraz jakbyśmy wjechali do centrum, zaraz zobaczymy, jak mi się to uda. Dobrze, tamci pojechali do sklepu, czyli mogę sobie spokojnie jedną ręką prowadzić, drugą nagrywać. I wjeżdżamy. O, proszę bardzo, do Velburga. trzydzieści, trzydzieści. Posłuchajcie, ostatnio to było tak ślisko tutaj, że o, tu po prawo już nie dałam rady wjechać. Musiałam tu skręcić w prawo, ale dzisiaj już wszystko ładnie odśnieżone. Śnieg nie padał tak. No może ze dwa dni już nie padał. Nie, nie, przepraszam. Tak, dwa dni. Dzisiaj jest drugi dzień, jak nie padał i teraz wjeżdżamy. Wjeżdżamy przez bramę do centrum Velburga. Na końcu, o, tu mi się jakiś czai. Tak, proszę pani, proszę sobie tu wjechać. O, i na końcu uliczki jest ratusz, czyli Rathaus. Rathaus, czyli Rathaus, dom rad, jako rady powiatowe, Rathaus. Pozdrawiam.